Możesz w to nie wierzyć, lecz jak najbardziej narcyza prześladuje to, co ci zrobił. Także prześladuje go to, co zrobił wszystkim innym wcześniej. Takie myśli są obecne w jego głowie. Może nawet przez to nie spać, albo ma koszmary. Dlatego też narcyz wraca, dlatego kontynuuje przemoc, dalej się nad tobą znęca. Dlatego przemoc nigdy się nie kończy, nigdy się nie zatrzymuje, nie zmniejsza. Chce cię kontrolować. Zaczyna kampanię oszczerstw, kampanię oczerniania. Znajduje nowe źródło zasilania, by mógł stosować triangulację, by mógł porównywać źródła zasilania, ciebie i kogoś nowego. W ten sposób odwraca swoją uwagę. To forma ucieczki przed tym, że cię wykorzystał, zranił, zrobił coś złego. Niezależnie co robi, niezależnie jak odwraca uwagę, to poczucie wstydu w nim rośnie, kumuluje się i mu przeszkadza coraz bardziej.